Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra, i witam was w kolejnym odcinku z gry Demo na weekend. Oczywiście pierwsze troszkę sobie poprzyciszamy wszystko. Akceptuj. Tak. Zamknij. Ok. A więc tak. Jesteśmy w grze Cosmic Waves. Producent i wydawca Squirrel Knight. Wydano wkrótce dostępne, więc daty dokładnej nie ma. Opis na Steamie. Emituj fale, strzelaj laserami, aby rozwalać bloki i bariery. Niszcz maszyny i bossów, aby uratować galaktykę wraz z dwójką bohaterów i ich małym, sprytnym robotem pomocnikiem. W tej dynamicznej grze arcade osadzonej w kosmosie. Pytanie nie czy, ale jak przejdziesz poziom. Więc cóż mogę powiedzieć więcej? Popatrzmy po prostu, jak się w to gra, o co chodzi. No i tyle. Wybierz postać. Dobra, niech będzie ten. Wybierz paletkę. Aha, chyba wiem, o co chodzi. Dobra, niech będzie ta. Tutorial, czy tryb łatwy? Zobaczmy tutorial.
We're getting close.
Zbliżamy się.
Finally, it took much longer than I thought.
Wreszcie, zajęło to znacznie dłużej niż myślałem.
First few platforms are easy to clean up.
Łatwo rozprawimy się z kilkoma pierwszymi platformami.
We are on the outskirts of the Lacerta Empire.
W końcu jesteśmy na obrzeżach Imperium Lancerta.
Let's get to work then.
Do dzieła.
Remember, we have to hurry, so no need to destroy all the blocks.
Pamiętaj, że musimy się śpieszyć. Nie musisz niszczyć wszystkich bloków.
Just most of them will do.
Wystarczy większość z nich.
Anyways, let's go.
Dość gadania, czas działać. Dobra, i teraz tak.
Okay, we are here.
Jesteśmy.
Time to cause some trouble.
Czas znaleźć za skórę Imperium.
I need to destroy the blocks, right?
Muszę tylko zniszczyć te bloki, tak?
By remotely controlling your paddle, we can move your energy balls to destroy the ship and fill the purple bar at the top.
Dzięki zdalnemu sterowaniu paletką możemy kontrolować nasze kulki energetyczne, niszczyć surowce na platformach i ładować fioletowy pasek na górze.
You can contest for launching ball We do that by using left mouse button or lower chest button.
Za pomocą lewego przycisku myszy lub dolnego przedniego przycisku możemy wystrzelić naszą kulkę.
But remember that it's also programmed to launch by itself soon when respawn.
Ale pamiętaj, kulka jest zaprogramowana do samodzielnego wystrzału wkrótce po materializacji.
One more thing, if the ball crosses the orange line, we will lose it.
I jeszcze jedno, jeśli kulka przekroczy pomarańczową linię, stracimy ją, nie mamy ich zbyt wiele, więc bądź ostrożny, powodzenia.
We don't have that many of them, so be careful. Good luck!
Aha, czyli dobra, czyli kieruję myszką. Ok.
Something materialized. What is this?
Coś się zmaterializowało. Co to jest?
That's a special energy we can collect with a paddle for some cool effects.
To specjalna energia, którą możemy zbierać przy pomocy paletki, żeby otrzymać fajne efekty.
There are three general types.
Istnieją trzy typy tej energii.
Green ones are always beneficial, so go for them if you can.
Zielona jest zawsze przydatna, więc staraj się ją zdobyć, jeśli możesz.
If it's a yellow one, it might be worth getting, but that depends on the situation.
Jeśli wypadnie żółta, może warto ją zdobyć, ale to zależy od sytuacji.
And then there's also red type. You should avoid these as much as you can.
Istnieje również typ czerwony. Tej energii powinno się unikać za wszelką cenę.
Okay, got it. Good to know.
Chyba załapałem, dobrze wiedzieć. To była chyba czerwona. Dobra, żółta, zielona.
Protective barrier up. Tower's hacking complete. We'll be able to use them to our advantage from now on.
Hakowanie wież zakończono. Teraz będziemy mogli wykorzystać je na naszą korzyść.
What are those?
Co to takiego? Co to robi?
What do they do?
Co najważniejsze, wieże emitują fale siłowe, które możemy wykorzystać do zmiany toru lotu kulki.
They can emit force waves which we can use to change the direction of the ball. But that's not all.
A to jeszcze nie wszystko.
See those orbs at the top?
Widzisz te sfery na górze?
They can pass over the energy of a specific type to the ball and enhance it.
Mogą przekazywać energię określonego typu do kulki i wzmacniać ją.
Enhanced ball can have different effects depending on what you hit with it, so have that in mind.
Wzmocniona kulka może zachowywać się w różny sposób w zależności w co w nią uderzysz, więc miej to na uwadze.
To fire a tower, either use A or D on the keyboard, or left or right trigger on the gamepad.
Aby odpalić wieżę, użyj A lub D na klawiaturze lub lewego lub prawego bumpera na kontrolerze.
They can drastically change what we can do, so be sure to use them.
Wieże mogą diametralnie zmienić to, co możemy zrobić, więc nie zapomnijmy z nich korzystać. Ok. Ciekawe jak... Aha, czyli jak będę trzymał przycisk myszy, to wtedy będzie się automatycznie odbijała. Ok, o to mi właśnie chodziło.
Off we go to the next one.
Ruszamy dalej. Poziom ukończony. Ranga C, nowy rekord, i tak dalej, i tak dalej.
Good job. But that's just the beginning.
Dobra robota, ale to dopiero początek.
Let's move on to the next
Przejdźmy do następnej platformy.
That was easy, but thanks for the compliment anyway, Cosmo.
To było łatwe, ale dzięki za komplement, Kosmo.
Let's go.
Chodźmy dalej. Typ normalny, czas docelowy 40. Trzeba się kontrolować. Oj, przeleciały nam punkty.
time compression module installation complete.
Instalacja modułu kompresji, czasu zakończona.
Hey, buddy, maybe let's stick to something I can understand.
Hej kolego, może tak jeszcze raz, ale po ludzku?
You'll get it when you start using it. Press space bar or left face button to slow down time.
Zrozumiesz, jak tego użyjesz. Naciśnij spację lub lewy przedni przycisk, aby spowolnić czas.
Just remember that you can't use it for very long.
Pamiętaj tylko, że nie możesz używać spowolnienia czasu w nieskończoność.
Once you use it up, you'll have to wait for it to regenerate. The orange bar in the bottom right shows the amount left.
Po każdym użyciu musisz poczekać, aż się zregeneruje. Pomarańczowy pasek w prawym dolnym rogu pokazuje, ile jeszcze zostało do użycia. Ok, teraz ładnie weszło tam. Dodatkową kulkę dostaliśmy, więc spoko.
Energy core spotted! They're crumbling, one after another.
Dobra. Teraz idzie spoko. Oj, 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 tam się chyba zderzyły te kulki.
Off we go to the next one.
Ruszamy dalej. Poziom kończony. Dobra, zobaczymy, jaki będzie następny.
What is this? It looks different than what I've seen until now.
Co to jest? Wygląda inaczej niż to, co widziałem do tej pory.
You're right, it is very different.
Masz rację, to jest coś zupełnie innego.
Purple pickup allows you to use your special attack with your palette.
Ta fioletowa znajdźka pozwala na użycie specjalnego ataku paletką.
Once you get it, you can use it with your E or top face button.
Wciśnij E lub górny przedni przycisk, aby użyć ataku po zebraniu znajdźki.
It's very powerful, so try it out.
Jest bardzo potężny, spróbuj.
Also remember that you have more than one. You can check the amount left in the top right corner.
Pamiętaj też, że możesz mieć więcej niż jeden specjalny atak. Możesz sprawdzić, ile ci ich pozostało w prawym górnym rogu.
Energy core spotted. Nice catch.
Ajajajajaj.
Here we go.
Aha, to był ten atak specjalny.
Weapon system activated.
Okej.
Platform clear. Let's go.
Poziom ukończony.
I'm worried about everyone we left back home.
Martwię się o wszystkich, których zostawiliśmy w domu.
Don't worry, buddy.
Głowa do góry, nasi ludzie są inteligentni i zaradni, poradzą sobie.
Our people are smart and resourceful. They'll be just besides, Lupia lies far away from the main Imperial trade routes, so it doesn't attract much attention.
Poza tym Lupia leży daleko od głównych imperialnych szlaków handlowych, więc nie przyciąga tak wiele uwagi.
Lacertia has far more important plans to take care of, believe me.
Lacerta ma o wiele ważniejsze plany, o które musi dbać, uwierz mi.
You're right, Cosmo. Thanks.
Masz rację, Kosmo, dzięki.
You always know what to say to cheer me up.
Zawsze wiesz, co powiedzieć, żeby mnie rozweselić. No cóż mogę powiedzieć? Myślę, że tyle wystarczy, jeżeli chodzi o ten film, gdyż w sumie wiemy, o co chodzi. Jest to po prostu takie no, strzelanie do bloków, różne, wiadomo, trochę urozmaicone z różnymi mechanikami, ataki specjalne i jakieś tam lasery, nie lasery, jakieś wieże i tak dalej. No nie wiem, mam nadzieję, że film wam się podobał. Przedstawiam różne gry dema, więc i znalazła się taka. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Trzymajcie się, cześć.